Wiele osób chudych jest absolutnie zdziwionych, że no kurde, przecież ja jestem, no te B M I, ten indeks masy ciała jest normalny, jakim cudem u mnie występuje insulinooporność? No a potem się okazuje, że dieta jest kijowa, tryb życia jest siedzący, osoby te mają bardzo często bardzo niską masę mięśniową. Jeśli uważasz, że to jest taka wiedza, którą może tylko pacjenci nie znają, e, mogę powiedzieć taką an-, anegdotkę. Mam córeczkę teraz, która ma dwa miesiące i podczas odwiedzin jednej z pani ginekolog zauważyła ona system C G M na ramieniu mojej żony, który sobie stosowaliśmy po prostu, żeby monitorować, jaki jest poziom glukozy. Bo ten system C G M, jeśli ktoś nie kojarzy, o, o tym jest tutaj cały odcinek, to jest jakby system ciągłego monitorowania glukozy. Pani doktor zagadała, że o kurde, no rzeczywiście to cukrzyca to każdego może uderzyć. Tłumaczyłem, że jest po prostu stricte prewencyjnie zapobiegawczo. Ale ona mówiła, że ona sama ma kłopoty i nie rozumie czemu, bo przecież ona jest taka szczupła i chuda. I to było o tyle ciekawe, że była, nie, była tak szczupła, że dosłownie, e, ciężko było zobaczyć jakiekolwiek mięśnie na, na tej pani. Większość osób, na, często nawet z lekarzami, nie ma pojęcia, jak ważna jest masa mięśniowa, jeśli chodzi o regulację poziomu glukozy.